Dzień dobry. Tutaj ja, Iwo Ziomek, komentarz Ziomka. Na początku chciałem Państwa wszystkich przeprosić za jedną ważną rzecz, za brak aktywności na kanale. Jakby jeszcze się nie wycofuję z tematów politycznych, dalej będę się tutaj na tym kanale udzielał. Dalej zmiany są w planach wprowadzane. Niestety cały segment zmianowy się troszkę też wydłużył. Mam nadzieję, że to Państwu nie przeszkadza. Jeszcze raz przepraszamy, będą Państwo informowani na bieżąco ze wszystkim. Więc jeszcze raz przepraszam za całą długą przerwę. Ale dobrze, jak widzicie pewnie po tytule i miniaturce odcinka, dzisiejszy komentarz Ziomka zajmie się, powiem tak, pokrótce chyba największą polityczną przegraną katastrofą w polskiej polityce. Mianowicie Szymon Hołownia ogłosił oficjalnie, że nie będzie ubiegał się o prezesa, o przewodniczącego partii Polska 2050 Szymona Hołowni. No i partia ogłosiła, że Szymon Hołownia zostaje kandydatem na wicemarszałka Sejmu, czyli Polska 2050 będzie szanowała w takim razie postanowienia umowy koalicyjnej i Szymon Hołownia zejdzie z tronu marszałka Sejmu. Co to oznacza w praktyce? Szymon Hołownia, można powiedzieć, ucieka z tonącego statku po prostu po tym, jak zobaczył, że jego sondaże, znaczy jego partia w sondażach tak naprawdę idzie coraz niżej, coraz niżej. Jak zobaczyłem ostatni sondaż, tam bodajże bo Polska 2050 miała 1% poparcia, a PSL 1,2. No bo wiadomo, już tu mówię w kontekście tego, że to była wcześniej trzecia droga, potem się rozdzieliło to. Można powiedzieć, że obydwie partie idą w dół po bardzo nieudanych wyborach prezydenckich, gdzie Szymon Hołownia okazało się, że jest po cenie promocyjnej 4,99, więc też po cenie promocyjnej jego partia się rozpada. Jakie są tego przyczyny upadku właśnie partii Szymona Hołowni? Przyczyn jest wiele. Na przykład często do mediów wychodziły informacje, że Szymon Hołownia praktycznie nie interesuje się swoją partią, że jedyne, kto przekazuje informacje Szymonowi Hołowni o jego partii, była Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, która prawdopodobnie, według mnie, zostanie nowym przewodniczącym Polski 2050. Co to też oznacza dla całego środowiska, powiedzmy to takiego centrowego. Oznacza to upadek kolejnej partii centrowej tak naprawdę, no bo jakby nie patrzeć, PSL, jeżeli też dalej będzie miało w sondażach te wyniki pod progiem wyborczym, w szczególności tego 1% cały czas, to oznacza, że scena polityczna w centrum tak naprawdę upada, no i nie ma partii centrowej. Nie będzie partii centrowej już. Chyba że partia Wadima Tyszkiewicza okaże się tą partią centrową, w co osobiście śmiem wątpić, ponieważ wątpię, że oni będą w stanie przekroczyć nawet 3% w sondażach wyborczych. Właśnie, bo a propos upadku Szymona Hołowni, warto będzie też wspomnieć, co w sumie partia potrafi, co partia Szymona Hołowni może zrobić w przypadku właśnie swojego upadku. Parę miesięcy temu senator Wadim Tyszkiewicz zapowiedział stworzenie nowej siły politycznej, nowej partii politycznej, która właśnie parę tygodni temu odsłoniła swoje karty, nazwali się Nowa Polska. Można powiedzieć, że to jest taka centrowo-konserwatywna partia, jak to sam Wadim Tyszkiewicz ogłosił. I właśnie, partia, która nie ma liderów, liderzy sami się stworzą, jak to piszą o sobie sami. I dlaczego wspominam właśnie tą partię Wadima Tyszkiewicza Nową Polskę? Ponieważ ta partia może być takim kołem ratunkowym troszkę dla PSL-owców i troszkę dla Polski 2050. Dlaczego? Bo łącząc się z tą partią, wszyscy jako taką jedną listę od Nowej Polski, mają jakieś szanse na uratowanie się. Dlaczego? Ponieważ Nowa Polska zyskuje jakieś struktury terenowe, mianowicie o PSL chodzi mi tutaj, zyskuje polityków doświadczonych, wiadomo, no w Nowej Polsce też są politycy doświadczeni, no bo mamy tam samorządowców i też paru senatorów, ale właśnie jak powiedziałem, dostaje struktury terenowe, w szczególności PSL-u. No wiemy, Polska 2050 nie miała żadnych struktur terenowych, Polska 2050 niczego nie miała. Więc takie, można powiedzieć, dołączenie się do takiej partii jak Nowa Polska partiom centrowym może bardzo pomóc, gdyż partie centrowe powinny się teraz tak naprawdę złączyć i walczyć o swoje. Dlaczego? Gdyż w pewnym momencie to miano takiej partii centrowej przyjęła Platforma Obywatelska, tylko Platforma Obywatelska dokonała tak zwanego zwrotu w lewo, bardziej troszkę w centro lewicy uderzyła niż w centrum w centrum, dlatego właśnie nie ma takiej stricte centrowej partii. W sumie nawet bardziej powiedział, że Platforma Obywatelska jest bardziej partią liberalną pod względem Pod względem światopoglądowym spójrzmy Rafał Trzaskowski, który ośmieszył się na kampusie Polska, można powiedzieć, punktując swoich wyborców i samego siebie, że to tak naprawdę po części przez siebie samego przegrał wybory. Ale właśnie, Polska 2050 idzie na dno i co dalej czeka Szymona Hołownię tak naprawdę? Co go dalej czeka? To jest dosyć ciekawe, co może czekać Szymona Hołownię, bo tak naprawdę ja zakładam, że Szymon Hołownia w następnych wyborach parlamentarnych nie wystartuje. Dlaczego Szymon Hołownia w następnych wyborach parlamentarnych nie wystartuje? Prosta sprawa, ludzie mają go dosyć. Pamiętamy Szymona Hołownię, kiedy zostawał marszałkiem Sejmu, to Szymon Hołownia miał wtedy najwyższe poparcie, miał największą popularność, miał największe zaufanie wśród wielu polityków. Mówiło się też o drugiej turze dla Szymona Hołowni, że mógłby wejść do drugiej tury i zawalczyć potencjalnie z Rafałem Trzaskowskim wtedy. Ale co się stało? Dlaczego Szymon Hołownia upadł? Odpowiedź jest prosta. Brak działań. Szymon Hołownia, kandydując w 2020 roku na urząd prezydenta RP, zapowiadał, że on nie jest ani PiS-em, ani Platformą. On jest niezależny. No i że on startuje jako ta właśnie osoba niezależna, nie z PiS-u, nie z Platformy. Potem jak założył już partię swoją, Polskę 2050 i startując do parlamentu razem z PSL-em jako komitet koalicyjny Trzecia Droga, zapowiadał, wejdę w koalicję z Platformą Obywatelską, ponieważ jest to partia demokratyczna i jest to partia, z którymi nam jest blisko, jeśli chodzi oczywiście o styl rządzenia, że jest to partia demokratyczna, nie jest to partia typu Prawo i Sprawiedliwość, która to, no powiedzmy sobie szczerze, wiemy, co PiS miał, reformy sprawiedliwości, niszczenie trójpodziału władzy trochę, jakby nie patrzeć, ale dobrze. No i właśnie Szymon Hołownia powiedział, będę w tej koalicji z Platformą, ale będę w obrzydzeniu. Jak to się skończyło? Miesiąc miodowy marszałkowania był świetny. Szymon Hołownia był rozpatrywany, był nazywany gigaczadem przecież. No Szymon Hołownia był wszędzie. Wszędzie w internetach pojawiały się jego riposty w Sejmie, jego wypowiedzi. Był bardzo chwalony jako marszałek Sejmu. Jak mówiłem już, wieszczono mu drugą turę wyborów z Rafałem Trzaskowskim potencjalnie. No ale niestety, albo stety, no zależy jak na to patrzeć, Szymon Hołownia nie potrafił ukazać tego bycia w obrzydzeniu w koalicji rządzącej. No i jakby nie patrzeć, Szymon Hołownia wszedł pod cień Tuska, z którego bardzo ciężko się wydostać. Mniej więcej podobnym kasusem Między podobnym kasusem weszli pod cień partii większej od siebie, LPR czy właśnie Samoobrona. No i potem te partie też zniknęły. Tylko że jak widzimy aktualnie na sondaże, no Lewica, mam na myśli SLD z Wiosną, dalej się trzymają jakoś w progu wyborczym. Partia Razem też dalej walczy, tam już około 5% ma. Konfederacja, wiadomo, trzecie miejsce może mieć. No i partia Brauna też. Ale właśnie wracając do koalicjantów, czyli właśnie Lewicy, tam PSL-u i Polski 2050, no to jak sami widzimy, po prostu PSL i Polska 2050 nie potrafiły wykorzystać tego, pokazać, że są inni niż Platforma i dlatego tracą bardzo poparcie. No i też jakby nie patrzeć, ten cały centrowy elektorat, który w październiku 23 roku zagłosował za Szymonem Hołownią i Kosiniakiem-Kamyszem na ich ugrupowania wchodzące w skład koalicji Trzeciej Drogi, przeszli po prostu do Sławomira Mentzena, do Konfederacji, ponieważ zauważyli, dobrze, daliśmy wam szansę, wy tutaj nie spełniacie naszych oczekiwań, zawiedliście nas, no i w wyborach samorządowych, przepraszam, już do Europarlamentu, Polska 2050 dostała już taką, można powiedzieć, żółtą kartkę z dosyć niskim poparciem, a potem wybory prezydenckie, które były już czerwoną kartką dla Szymona Hołowni, pokazując mu, że Szymon Hołownia już nie jest zbytnio popularny w Polsce. Też, jak to powiedziałem w jednym z odcinków podsumowywujących wybory prezydenckie, Szymon Hołownia jak dla mnie przespał tę kampanię wyborczą. Miał bardzo kiepską kampanię wyborczą, praktycznie nie udzielał się nigdzie w tej kampanii wyborczej, jeśli chodzi oczywiście o jakieś wiece większe, to było w zamkniętych pomieszczeniach było to wszystko, no i oczywiście rywalizacja ze Sławomirem Mentzenem. Wiadomo, jak powiedziałem, jak dla mnie wielu wyborców Hołowni przeszło na Sławomira Mentzena. Pomijam też, że wielu, czy nie pomijam, ale zaznaczę jeszcze, że wielu wyborców z października 23 roku to byli wyborcy, którzy głosowali taktycznie na Polskę 2050. Znaczy na trzecią drogę, będę mówił już w całości, wtedy na trzecią drogę. Dlatego też realnie wynik na Hołowni był niższy, co prawda, chociaż wynik trzeciej drogi z wyborów parlamentarnych to był tak naprawdę trochę odzwierciedlenie tego, jak Szymon Hołownia był popularny w 2020 roku, no bo tam parlamentarni dostali 14%, a Hołownia w wyborach prezydenckich dostał około 13%, więc no to bardzo podobny wynik. Ale no wielu tych ludzi poszło do Sławomira Mentzena, Lub do Trzaskowskiego z tych, którzy głosowali, wiadomo, taktycznie, no ale do Sławomira Mentzena poszli, no bo ponieważ wiadomo, Mentzen bardziej wydaje się antysystemowy niż Szymon Hołownia, który jest w koalicji, nie potrafi pokazać tego, że jest w obrzydzeniu w koalicji rządzącej i dlatego właśnie wyborcy tamci Szymona Hołowni poszli do Sławomira Mentzena. Dlatego Szymon Hołownia nie wiem praktycznie jak walczyć o elektorat. Próbował walczyć z Trzaskowskim o elektorat, no ale Trzaskowski miał bardziej centrolewicowy elektorat miał niż Hołownia, gdzie to bardziej był elektorat, powiedzmy to sobie szczerze, bardziej typowo w centrum to byli ludzie, którzy głosowali na Szymona Hołownię. I teraz co mogę powiedzieć o Szymonie Hołowni? Czy Szymon Hołownia jest użytym politykiem? Niestety, ale będę musiał chyba określić, że Szymon Hołownia stał się zużytym politykiem, gdyż, no, ja nie ukrywam, ja już nie widzę Szymona Hołowni w ogóle w polityce. Nie widzę go ani już jako marszałek Sejmu, no wiadomo, Szymon Hołownia, jego partia powiedziała, że ma poparcie na wicemarszałka Sejmu, już nie na marszałka Sejmu. Też nie widzę go jako jakiegoś wicepremiera, jakiegoś ministra. No sam Hołownia określił, że on nie chce być w rządzie, on będzie jako poseł, bardziej już jako wicemarszałek wtedy już będzie. Więc, no jakby nie patrzeć, Szymon Hołownia się skończył. Nie widzę go też tak naprawdę już jako kandydata na prezydenta kolejnego, no bo z 13% przejść na 5% to jest naprawdę bardzo słaby wynik. I ja sądzę, że Szymon Hołownia raczej już nigdzie nie wystartuje, dokończy tą kadencję Sejmu, w której jest, no i odejdzie na, można by to powiedzieć, polityczną emeryturę, bardziej na polityczne zapomnienie, gdzie Szymon Hołownia będzie bardziej taką ciekawostką polityczną, jak Ryszard Petru, czy na przykład Palikot. Taka ciekawostka polityczna. Był, był, był i się skończył. Bardziej mi się wydaje, że Szymon Hołownia zostanie już komentatorem politycznym. Więc jakby nie patrzeć, Szymon Hołownia dobrze zaczął z wysokiego miejsca, aż cała kariera poszła w dół. Czy da się to uratować? Osobiście wątpię, że Szymon Hołownia cokolwiek uratuje ze swojego dawnego poparcia. Tak samo wątpię, żeby Polska 2050 jakkolwiek się uratowała. Jak powiedziałem, bardziej bym widział, żeby Polska 2050 i PSL połączyli się z nową partią właśnie Wadima Tyszkiewicza. Wystartowali sobie wszyscy z jednej listy. No i właśnie wtedy może jeszcze jakieś tam niedobitki z Polski 2050 i z PSL-u się uratują. Dziękuję Wam bardzo za ten odcinek komentarza.
Chciałbym jeszcze raz Was bardzo przeprosić za tak długą nieobecność na kanale, ale to wszystko się, że tak powiem, już zmieni. Jeśli chodzi oczywiście o inne sekcje, będą informacje, będziemy informować na bieżąco. Po prostu mamy troszkę ciężar z ogarnięciem kanału. Dziękuję Wam bardzo za obecność jeszcze raz. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału, no i pisania komentarzy. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.